Aneta Pierścińska, zapraszam na poniedziałkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Tarnowska firma MTM Budownictwo będzie przebudowywać Ostrowiecki Browar Kultury. W ubiegłym tygodniu odbyło się przekazanie placu budowy. Do końca przyszłego roku powstanie tam Centrum Kulturowe naszego miasta.
Przekazania placu budowy dokonali marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas i prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński. To właśnie dzięki decyzji władz województwa ostrowiecka inwestycja otrzymała dofinansowanie unijne w wysokości około 17 milionów złotych.
Dofinansowanie na tą inwestycję jest największe w całym województwie. Wkład zarządu województwa to jest 17 milionów. Byliśmy przygotowani na 23, ale firma pana prezesa Cedronia tak skalkulowała, dobrze skalkulowała tą inwestycję na 18 253 tysiące, więc gdzieś jeszcze nadwyżka, panie marszałku, zostanie do wykorzystania, ale mam nadzieję, że do wykorzystania tutaj, na te obiekty, na wyposażenie.
Modernizacja Ostrowieckiego Browaru Kultury to jedna z największych inwestycji w województwie świętokrzyskim. Jak oświadczył marszałek Adam Jarubas, niektórzy myśleli, że będzie dofinansowana budowa browaru piwnego.
Pamiętacie Państwo, jak rozpoczynaliśmy od podpisania umowy tutaj od kufelka piwa, tak? To później spowodowało pewne takie komentarze, że jak to się stało, że zostały przyznane środki na browar w Ostrowcu i browar wygrał z katedrą w Sandomierzu. Nawet miałem takie złośliwe uwagi, że tutaj promujemy jakieś niecne wartości, a przecież chodzi o nic innego jak o miejsce czy taką świątynię sztuki, kultury, bo to miejsce będzie takim unikalnym połączeniem potencjałów trzech jednostek, bardzo mocnych, dobrych jednostek z obszaru kultury. I muszę Państwa, trochę obserwując z zewnątrz, zapewnić, że ta inwestycja budzi bardzo duże zainteresowanie nie tylko mieszkańców Ostrowca, ale też mieszkańców regionu, bo jest i oryginalna bardzo architektonicznie, ale też będzie taką unikalną przestrzenią kulturalną, bardzo otwartą na różnego rodzaju ofertę. Także cieszę się, że zarząd województwa mógł tutaj swoją cegiełkę dołożyć, znaczącą finansowo, tak jak pan prezydent powiedział, największe dofinansowanie z jednego z najbardziej obleganych konkursów w regionalnym programie operacyjnym. Także jest to, mam nadzieję, nie będzie nie tylko najbardziej dofinansowany znacząco projekt, ale również najciekawszy i taki najbardziej pomnażający te wartości dziedzictwa kulturowego tej ziemi regionu świętokrzyskiego. Także życzę, żeby firma poradziła sobie z tym wyzwaniem w czasie i dała satysfakcję mieszkańcom jak najszybciej.
W nowoczesnych wnętrzach odremontowanego browaru znajdzie siedzibę Miejskie Centrum Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna i Biuro Wystaw Artystycznych.
Na ostatniej sesji Rady Miasta radni zadawali wiele pytań pod adresem prezydenta Jarosława Górczyńskiego. Między innymi na temat stanu bezpieczeństwa na ostrowieckich ulicach domagali się też zdemontowania pogłosek o likwidacji Straży Miejskiej czy zwiększenia aktywności MOSiR-u w celu pozyskania środków z reklam. Podobnie jak w powiecie, również w Radzie Miasta doszło do roszad w jednym z klubów.
Proszę Państwa, dokładnie wczoraj, czyli 22 lutego w okolicach południa doszło do kolejnego poważnego wypadku na Alei Jana Pawła II na przejściu dla pieszych na wysokości MPK. Zdarzenie to dotknęło tym razem ośmioletnie dziecko i jego rodzica. Tutaj takie wtrącenie. Dzisiaj rano o godzinie 6:45 również doszło do wypadku w tym miejscu, czyli na alei, tylko że vis-a-vis Kauflandu. Należy podkreślić, że takie potrącenie na pasach na całej długości Alei Jana Pawła zdarza się po kilka razy rocznie. Na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech tygodni <clears throat> na odcinku przed skrzyżowaniem z ulicą Iłżecką doszło do dwóch wypadków, wskutek których znów zniszczone zostały barierki rozdzielające dwa pasy jezdni. Z pełną stanowczością należy stwierdzić, że Aleja Jana Pawła II jest bardzo ważną arterią naszego miasta, ale coraz bardziej niebezpieczną. Z sygnałów, jakie dostaję od mieszkańców, którzy na co dzień pokonują przejścia dla pieszych poruszających się pomiędzy osiedlem Pułanki, jak i Słonecznym, wynika, że coraz bardziej obawiają się o swoje bezpieczeństwo. Dla tych, którzy doświadczyli tam potrąceń, a były takie w ostatnim czasie, mieszkańców zarówno jednego, jak i drugiego osiedla, jest to swoista trauma. Uważam, że należy czym prędzej zastanowić się nad zmianami infrastruktury drogowej na najbardziej newralgicznych odcinkach Alei Jana Pawła. Być może poskutkuje ustawienie stałego radaru, instalacja wzbudzeniowa sygnalizacji świetlnej dla pieszych, przewężenie na wysokościach przejść dla pieszych, a może specjalne progi zwalniające przed pasami szykany lub przebudowanie w ogóle tej dwupasmowej jezdni w jednopasmową z wydzieloną ścieżką rowerową, a może wprowadzenie ograniczenia prędkości do 30 km na godzinę, tak jak to robią niektóre dużo większe miasta od naszego, lub bardzo częste pomiary prędkości dokonywane przez policję. Wachlarz tych możliwości zdaje się być bardzo duży.
Tam policja w Białymstoku.
Dobrych przykładów na reorganizację zbyt długich przejść dla pieszych na drogach z dwoma pasami ruchu nie brakuje.
Tak? Nie jeżdżę.
Na niepodjęcie działań
A.
zmieniających opisany stan rzeczy będzie skutkowało pogłębiającym się brakiem poczucia niebezpieczeństwa pieszych, bezkarnością kierowców łamiących przepisy, a także coraz większymi kosztami wynikającymi z wykonywanych napraw infrastruktury drogowej.
No, rzeczywiście radar.
Dlatego za Pana pośrednictwem, Panie Prezydencie, zwracam się z prośbą do Pana Starosty o jak najszybszą i skuteczną interwencję, a przede wszystkim o uruchomienie wszelkich możliwych środków i sposobów, by wyeliminować liczne zagrożenia drogowe, jakie mają miejsce na całym odcinku Alei Jana Pawła.
Chciałem zgłosić jedną interpelację.
Wśród mieszkańców Ostrowca pojawiają się ostatnio pytania dotyczące zapowiedzi likwidacji Straży Miejskiej w Ostrowcu Świętokrzyskim. W związku z powyższym chciałem zapytać u źródła, czyli pana prezydenta, czy rzeczywiście taki zamiar jest.
Zwracam się z zapytaniem do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, dlaczego nie jest wykorzystywany potencjał powierzchni reklamowych należących do jednostki. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji dysponuje ośrodkami położonymi w dobrej, żeby nie powiedzieć wyśmienitej lokalizacji i moim zdaniem nie powinno być większych problemów z pozyskaniem firm, które chciałyby się reklamować na tych nośnikach, zasilając przy tym budżet jednostki. Nie do zaakceptowania jest sytuacja, że przy wjeździe do miasta na terenie Miejskiego Ośrodku Sportu i Rekreacji znajdują się wyblaknięte reklamy basenu, które w żaden sposób nie zachęcają do skorzystania z jego oferty. Zamiast reklamy jest antyreklama. Proszę o stworzenie pakietu reklamowego dla firm lub estetycznej reklamy własnych obiektów i usług, jak na przykład zabiegi fizjoterapeutyczne na Rawszczyźnie.
Niestety na większość pytań prezydent nie udzielił odpowiedzi radnym. Ograniczył się jedynie do oświadczenia, że otrzymają oni odpowiedzi na piśmie.
Interpelację, otrzymać odpowiedź na piśmie. Ja tylko w telegraficznym skrócie odniosę się w kolejności takiej wybiórczej. Tu pan radny Kamil Kutryba ma rację. Trzeba dbać. Ja wczoraj zwróciłem uwagę prezesowi Tasiusowi też na pewne kwestie. Każdy jest gospodarzem na swojej jednostce i na obiektach, które do tej jednostki przynależą.
Trwają roszady w składach klubów radnych. Rozpoczęły się one od powiatu, gdzie radni Renata Ślusarz-Magiera oraz Mariusz Wesołowski zrezygnowali z członkostwa w klubie Komitetu Wyborczego Wyborców Jarosława Górczyńskiego. Zrobili to przed nadzwyczajną sesją Rady, na której podjęto nieudaną próbę odwołania starosty Zbigniewa Dudy. Przewodniczący Rady Powiatu Jerzy Brożyna potwierdził, że otrzymał pisma informujące o tych decyzjach radnych. W czwartek na sesji Rady Miasta przewodnicząca Irena Renduda-Dudek poinformowała o wykluczeniu Andrzeja Pałki z klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Na moje ręce wpłynęło pismo od przewodniczącego Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość, radnego Dariusza Kaszuby, następującej treści. Pragnę przekazać Pani Przewodniczącej informację o zmianie w składzie Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego. Podczas spotkania klubu w dniu 30 stycznia członkowie klubu podjęli uchwałę o wykreśleniu z listy członków Klubu Radnych PiS radnego Andrzeja Pałki. Aktualny skład Klubu Radnych PiS przedstawia się następująco: Artur Głąb, Marcin Marzec, Dariusz Kaszuba, Małgorzata Krysa, Włodzimierz Sajda i Jerzy Wrona.
Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim oraz Osiedlowy Dom Społeczny Malwa serdecznie zapraszają na koncert w karnawałowych rytmach. W koncercie wystąpią uczniowie, absolwenci i pedagodzy Szkoły Muzycznej oraz żeński zespół Kameleon Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Waśniowie. Koncert odbędzie się we wtorek, 28 lutego o godzinie 17:30 w Osiedlowym Domu Społecznym Malwa na osiedlu Stawki 45. Wstęp wolny. W meczu 22. kolejki Orlen Ligi siatkarki KSZO Ostrowiec Świętokrzyski przegrały we własnej hali z deweloperem SkyRes Rzeszów 1-3. Najlepszą zawodniczką spotkania została Katarzyna Mróz, która swoją wielką karierę siatkarską rozpoczynała w naszym klubie u boku siostry Agaty.
Faworytem spotkania były zawodniczki z Rzeszowa. W tym sezonie znacząco wzmocniły swój skład i są w pierwszej czwórce ligi. Ale to nasze panie lepiej zaczęły to spotkanie i pewnie wygrały pierwszego seta. Kibice uwierzyli, że może dojść w Ostrowcu do sensacji. Niestety z każdym następnym setem ich nadzieje gasły. Wprawdzie ostrowczanki chwilami dorównywały rzeszowiankom, to jednak one nadawały w kolejnych trzech setach tempo gry. W każdym secie wyrównana gra toczyła się do połowy, po czym następowała seria dobrych zagrań Developresa, na które gospodynie ani trener Parkitny nie potrafili odpowiedzieć.
Faworyt dopiął swego i ma 3 punkty. My chcieliśmy pokazać się naprawdę, nie mówiąc tak, nie powtarzając się kolokwialnie, że z dobrej strony, to zaczęliśmy bardzo dobrze. Ten mecz naprawdę wyszedł nam w pierwszym secie tak, jak sobie zakładaliśmy. Każdy element, każde miejsce na boisku było wypełnione idealnie. Ale daliśmy się zespołowi rozegrać. To jest najgorszy mankament w tym secie. Daliśmy się im rozegrać, zamiast dobić do 11-12, to zespół z Rzeszowa zaczął grać w końcówce i doszedł nas i było blisko generalnie. To był najgorszy moment w naszym meczu, którego konsekwencje były później widoczne.
Najlepszą zawodniczką spotkania została uznana Katarzyna Mróz. Dzielnie walczyła na siatce, ale również umiejętnie dyrygowała zespołem. Po meczu chwaliła gospodynię za ambitną walkę, podkreślając, że zwycięstwo nie przyszło im łatwo.
Mecz był bardzo ciężki, spodziewałyśmy się takiego meczu. Trochę narzuciłyśmy chyba naszą słabą grą dziewczynom takie tempo grania i naprawdę bardzo fajnie grały. My się tego spodziewałyśmy, ale nie mogłyśmy się momentami temu przeciwstawić. Ale cieszę się, że jednak ogarnęłyśmy się w którymś momencie i mamy 3 punkty.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.